No, przechodząc do następnego miejsca, miałem małą awarię. Trzeba uważać na chodzić po takich kamieniach. Akurat sobie troszkę stukłem łokieć, o, jak widać. Ale uchroniłem to złamaniem wędki albo uszkodzenia wędki. Spróbujemy w tym miejscu. W dalszym ciągu nie zmieniłem przynęty, łowię na woblerka. Tutaj troszkę skręcimy kamerę. O. Bezpieczeństwo nad wodą też jest ważne. No mówię, można sobie konkretnie złamać rękę lub nogę, chodząc po takich kamieniach. No mi się udało, akurat sobie stukłem łokieć. Nie wiem, jakie będą efekty później, ale wędkarz bardzo uważa na swoje wędki tego typu. To jest węglówka. Nie mam apteczki przy sobie, pasowałoby to opatrzyć, ale co się nie robi dla ryb, nie? Będziemy się pomału zbliżać do takiego wylotu kanałku. Akurat jeszcze nie jest pora na wylęg kijanek, ale mamy okonia prawdopodobnie. Mówię, poczekamy na wylęg kijanek, będą tym kanałem płynąć te kijanki. Tak, okonik. Będą płynąć te kijanki i będzie tam doskonały przyłów klenia. Konik się złapał. Tradycyjnie na trzy groty. Akurat nie ma takiego umięśnionego pyska, dlatego jest łatwo go wyciągnąć. Gorzej z brzaną jest. Jak się brzana zatnie w mięsisty pyszczek, to jest katastrofa. Troszkę krew kapie więc. No i wracając do tematu, tam jest wypływ kanałku. Jak kijanki płyną w okresie spływania z tych mokradeł tam z lasów, wtedy to jest super atrakcja dla klenia, ponieważ tam się stołówka jest taka. Często jak tam zdarza się złapać klenia, to przy złapaniu go w rękę wypluwa tą zawartość tych kijanek, taki czarna papka taka z buzi wychodzi. One są tam wypasione. Pluski takie.
No jaki tu zdarza się przekrój ryb? No, wszelkiego rodzaju. Pstrąg, lipień się zdarzy tak samo. Najczęściej jest kleń. Kleń, jaź, szczupak, okoń. Boleń to w takich bardziej bystrzach, gdzie uklejka się gromadzi. Dobra, teraz spróbujemy ze środka coś kopnąć. Dobra. Temperatura jaka dzisiaj jest to 22 stopnie. Wiaterek jest zachodni, czyli właściwy. Ponoć zachmurzenie jest praktycznie zerowe. Temperatura jest super. Komary nam nie dokuczają. Dobra, zmieniamy miejsce. Muszę uważać, żeby sobie znowu łokcia nie uszkodzić.